Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was płytę MSI z170a Gaming Pro Carbon, czyli odświeżona płytka od MSI pod procesory Skylake. Zobaczymy sobie, jaka jest zawartość pudełka. Płyty tutaj nie ma, bo ja ją wyjąłem na testbench i już ją testuję. W pudełku znajdziemy m.in. zaślepkę na tylny panel wyjść. Może ja tutaj to Wam otworzę i pokażę. Tak wygląda. Oj, do góry nogami wziąłem. Czyli mamy tutaj logo również smoka i mamy gąbkę z tyłu. Mostek SLI, długi, elastyczny. Dwa kable SATA, jeden kątowy, jeden z prostymi końcówkami. Płytkę ze sterownikami i softem, natomiast to proponuję Wam ściągnąć zawsze najnowsze ze strony producenta. Podziękowania za zakup produktu i zachęcenie do zarejestrowania go na stronie MSI. Naklejki na kable, żeby je poznaczać, na kable SATA, czy też na przykład kable od wentylatorów, tak abyśmy wiedzieli, który kabel jest który. Krótka taka instrukcja obsługi, jak instalujemy procesor i pamięci na płycie głównej. Nie wiem, czy jest to karta graficzna też. Nie, o karcie jest. Również pokazana instalacja karty graficznej, taki skrócony, można powiedzieć, user manual, jak to nazywam. I książeczka ze szczegółowym już opisem, czyli jak podłączyć chociażby przedni panel obudowy, jak popodłączać wszystkie elementy na płytę wejścia, opis również BIOSu i opis softu, który dołączony jest do płyty. Także tak wygląda zawartość opakowania, a ja teraz zapraszam Was na rzut okiem na samą płytę główną. Płyta posiada czarne matowe PCB, co w dzisiejszych czasach stało się już chyba standardem. Obsługuje ona wszystkie procesory na podstawkę LGA 1151, począwszy od Pentiuma, a skończywszy na topowym modelu i7 6700K. Rozkład elementów na płycie jest bardzo poprawny, ale o tym jeszcze kilka słów w późniejszej części materiału. Płyta wyposażona jest w 8-fazową sekcję zasilania, chłodzoną dwoma sporymi radiatorami. Same radiatory posiadają wstawki z karbonu, stąd też wzięła się nazwa testowanej dzisiaj płyty. Znajdziemy tutaj 4 sloty PCI Express razy 1 i 3 sloty razy 16, z czego faktyczna szybkość idąc od górnego slotu przedstawia się następująco. Razy 16, razy 8, razy 4. I warto również wspomnieć, że pierwsze dwa sloty są wzmacniane. Płyta również posiada wsparcie dla SLI i Crossfire, natomiast pamiętać należy o tym, że łącząc karty w tryb SLI używamy slotu pierwszego i drugiego. Za chłodzenie chipsetu płyty odpowiada niewielki radiator z wstawkami karbonu, jak i logo MSI.
Rzecz jasna znajdziemy również slot na dyski SSD oparte o interfejs M2, który oferuje szybkość do 32 gigabitów na sekundę. Jak na płytę z dopiskiem Gaming przystało, nie mogło zabraknąć dobrej karty sieciowej Intela z funkcją LAN Protect, a dzięki dołączonemu oprogramowaniu możemy przydzielić priorytet dla gry czy też aplikacji do streamowania. To jednak przydatne będzie oczywiście tylko w przypadku słabszego łącza internetowego w Waszym domu. I znany już z innych płyt MSI Gaming układ AudioBoost 3 na wydrobnionej płytce PCB. Posiada on również dwa wzmacniacze słuchawkowe, jak również osobne wyjście na słuchawki na przedni panel. A teraz czas na małą rundkę dookoła płyty. Na górze znajdziemy wejście 8 pin EPS do zasilania procesora, radiator sekcji zasilania, jak również wyjście pod wentylator do chłodzenia procesora, ale służyć ono również może do podłączenia pompy coolera AIO. 4 sloty na pamięci RAM umożliwiające ich pracę w trybie Dual Channel, maksymalna szybkość pamięci do 3600 MHz. Na prawej krawędzi płyty znajdziemy kolejne wejście 4 pin do opcjonalnego wentylatora coolera na procesor i poniżej 4-pinowe wejście pod wentylator obudowy. Złącze 24 pin do zasilania płyty głównej i poniżej wyjście USB 3.0 na przedni panel obudowy, a następnie kolejne USB 3.0, tym razem umieszczone pod kątem 90 stopni. I w końcu 4 wejścia SATA w standardzie 3.0. Na dole płyty znajdziemy m.in. wyjście na przedni panel audio, również wejście 4 pin do podłączenia wentylatora w obudowie. Następnie wyjście na podłączenie przedniego panelu obudowy, jak i dwa wewnętrzne porty USB 2.0 oraz złącze SATA Express. A tutaj zapodziało się nam jeszcze jedno wejście czteropinowe do podłączenia wentylatora. Na tylnym panelu wyjść płyty głównej od lewej znajdziemy dwa razy USB 2.0, zaraz nad nim wejście PS2, dalej wyjście wideo DVI, USB 3.1 generacji drugiej oraz USB 3.1 typu C, wyjście HDMI, a nad nim zaraz dwa razy USB 2.0, karta sieciowa, pod nią dwa wyjścia USB 3.1 generacji pierwszej, jak i wyjścia karty dźwiękowej. Jak w przypadku każdego produktu gamingowego od MSI mamy dołączoną aplikację Gaming App, to możemy zainstalować z płytki CD dołączonej do płyty głównej lub też ściągnąć najnowszą wersję ze strony producenta, co zresztą tutaj proponuję Wam zrobić. Omówię Wam tutaj tylko dwie rzeczy, mianowicie zarządzanie diodami LED, które mamy wbudowane na płytę główną. Mamy tutaj podświetlenie RGB, także 16,8 miliona kolorów dostępnych. Każdy naprawdę powinien znaleźć coś dla siebie. Również macie możliwość włączenia animacji, kilka do wyboru, czy też na przykład możecie włączyć sobie, aby diody reagowały na temperaturę procesora. Co jest akurat dla mnie bardzo fajną opcją. Co również dla mnie bardzo ważne i istotne, to to podświetlenie LED nie jest inwazyjne, także brzydko mówiąc nie będzie waliło Wam po oczach. Dla mnie akurat jest to niewątpliwym plusem. I kolejna rzecz, którą chciałem Wam pokazać, to za pomocą jednego przycisku tak naprawdę możecie sobie podkręcić procesor.
Macie, jeżeli chodzi o ustawienia tej aplikacji Gaming Up, macie od razu ustawiony Gaming Mode, czyli procesor ma zegary około 3,8-3,9 GHz, natomiast po wciśnięciu tego OC Mode czy też OC Mode i po zrestartowaniu komputera zegary zostaną podbite. Za chwilkę zobaczycie, na jakie wartości i jakie napięcia zostaną ustawione. I teraz zrestartujemy sobie system i wracam do Was za chwilę. Jak widać, zegary zostały podbite do 4,1 GHz, a napięcie to 1,32 V, także dość wysokie jak na takie zegary. Oczywiście wszystko zależy od sztuki procesora, natomiast tutaj MSI chciało mieć pewność, że te zegary będą stabilne, jak najbardziej stabilne. Ja jednak proponuję Wam opcję manualnego podkręcania procesora i za chwilkę Wam pokażę, w jak łatwy, bardzo łatwy sposób za pomocą BIOSu możemy podbić zegary tego procesora. Jesteśmy teraz w BIOSie płyty głównej. Od razu Wam powiem, że nie jest to typowy poradnik, jak podkręcić procesor. Jeżeli takiego szukacie, to oczywiście znajdziecie u mnie na kanale. Dam odnośnik w prawym górnym rogu, także możecie sobie na tą adnotację kliknąć i wtedy przekieruję Was bezpośrednio na ten filmik. Tam wszystko szczegółowo jest opisane. Zresztą na tym samym procesorze bodajże i na płycie MSI. Natomiast dzisiaj pokażę Wam, jak w bardzo łatwy sposób podkręcić Wasz procesor. Niekoniecznie używając tej automatycznej opcji OC, ale właśnie używając BIOSu. I gwarantuję Wam, że w większości przypadków to OC będzie wyższe z niższym napięciem, co oczywiście będzie skutkowało niższymi temperaturami. W tym celu wystarczy wejść w zakładkę OC i tutaj pierwszą opcję, którą zmieniacie, to jest OC Explore Mode z Normal na Expert. To umożliwi Wam zmianę mnożnika procesora. Proponuję Wam wpisać od razu wartość 45, co da Wam taktowanie procesora 4,5 GHz. Nie gwarantuję Wam, że to akurat będzie u Was stabilne, ale warto od takiej wartości zacząć. Kolejna zakładka jest to CPU Ratio Mode i tutaj ustawcie ją na Fixed, jak u mnie było. Wtedy łatwiej ten procesor jest po prostu podkręcić. I kolejna opcja, którą już zmieniacie, to tylko napięcie. Również Wam powiem, jaką tutaj wartość najlepiej ustawić. Z auto ustawiacie na override. Ja daleko dość od komputera siedzę, także nie widzę dobrze. Override. I teraz ustawiacie wartość napięcia. Proponuję Wam dla wartości 4,5 GHz zacząć od napięcia 1,3 V. Takie powinno być wystarczające, aczkolwiek wiadomo, to zależy od sztuki procesora, być może będzie trzeba więcej, być może mniej. I w tym momencie wystarczy wcisnąć F10, zapisać zmiany i wyjść do Windowsa. Jeżeli Wam się system zbutuje, to znaczy, że już jest połowa sukcesu. Wtedy wystarczy przetestować procesor pod względem stabilności jakimiś programami, syntetykami, czy też zagrać kilka gier i zobaczyć, czy wszystko będzie ok. Jeżeli będzie ok, to możecie tak zostawić, jeżeli nie, to możecie troszeczkę się bawić napięciami, zjechać z nimi w dół, lub też jeżeli nie będzie ok, to podbić napięcia wyżej. Wartości bezpieczne to spokojnie 1,35, 1,38 V. Natomiast trzeba pamiętać o tym, żeby procesor nie przekraczał zbyt wysokich temperatur. No i nie powiedziałem jeszcze jednej ważnej rzeczy, że procesor, który kręcimy, jest to i5 6600K, natomiast takie same wartości możecie zastosować dla procesorów i7 6700K. Także F10 Zapisujemy zmiany i bootujemy się do Windowsa. I jak widzicie, mam procesor podkręcony na 4,5 GHz, napięcie 1,3 V, czyli raz, że niższe napięcie, dwa, że wyższe zegary. To akurat w moim przypadku jest stabilne. Ja to testowałem wcześniej, także jak widać naprawdę bardzo prosto możecie sobie podkręcić wasz procesor, przyspieszyć wasz komputer, niekoniecznie używając tej wbudowanej opcji, która nie zawsze do końca działa tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Link do płyty znajdziecie w opisie tego filmiku, tam Was odsyłam. Jak zwykle poproszę Was o łapę w górę, jak Wam się film podobał. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.